Sporty walki. Nie ma piątki, Kruszwil prowokuje Mini Majka, ale zaraz skończą się prowokacje, skończą się tańce, zacznie się walka. Kruszwil ściągnął sobie Mini Jacka, który jest równego wzrostu razem z Mini Majkiem i na nim trenował, szło mu zdecydowanie lepiej. 1,31 m kontra 1,69 m, 41 kg kontra 52 kg. Czy Mini Majk użyje swojej siły? Zobaczymy.
On ma 52 kilo?
Trypson nie dowierza w wagę Kruszwila, ale nie liczy się waga, liczy się dynamika. Pomachali sobie teraz. Proszę Państwa, zapinamy pasy. To jest największy freak fight w historii MMA.
Faworytem buchmacherów jest oczywiście Lord Kruszwil.
Ale dopiero od niedawna, wcześniej wszyscy faworyzowali Mini Majka.
Pozwolę sobie tylko jeszcze przypomnieć, że w tej walce z oczywistych względów niedozwolone są kopnięcia w głowę oraz uderzenia kolanami. Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz będzie czynił honory.
Ależ emocje się tutaj rozpoczynają.
Panowie, znacie zasady.
Jest zbita piątka.
Słuchajcie moich komend, możecie przybić piątkę, rozejść się do narożników.
Jeszcze raz przypomnę, że niedozwolone są kopnięcia na głowę.
Do narożników.
Panie i panowie, Super Freak Fight, to jest to! Zróbcie hałas!
Ale ten raczej nie boi się ciosów. Wielki hałas, zakazane są również kolana. Panie i panowie, oni się nie mogą doczekać.
Zaczynamy!
Zaczynamy. Publika za Mini Majkiem.
Co za doping, publika oszalała.
I zaczynamy.
Mamy to!
Lewy prosty, korzysta z zasięgu. Mini Majk się cofa.
Majki, uciekaj! Była próba obalenia.
Świetnie Kruszwil tutaj powstrzymał lewy prosty.
Zrezygnował. Dostał, hamuje go. Tym lewym prostym hamuje go.
Mini Majk jest zdezorientowany, nie spodziewał się chyba takiego ataku ze strony Kruszwila.
I złapał nogę. Nie puszcza.
Za krótkie chyba rączki ma tutaj, ależ mocne kopnięcia.
Poszedł low kick mocne.
I się obali!
I przejął nogę.
I chyba się uda!
I mamy obalenie.
Czy Kruszwil ucieknie?
Mamy próba skrętówki. Nie, myślałem, że będzie skrętówka.
Tak jest, parter!
Nie łap siatki.
Takiego parteru świat MMA jeszcze nie widział.
No to byłby hit, jeżeli poddałby skrętówką.
Front.
No to by było coś niesamowitego.
Tak, ależ obija teraz Kruszwil! No, czyżby był koniec walki?
I jakie...
Chyba pewnych rzeczy nie da się przejść. Ciosy Mini Majka nie dochodzą z oczywistych względów. Kruszwil jest dużo wyższy, trzyma zasięg. Mocny front.
Oj, mocny front kick!
Ale że!
Ponownie wywrócił się, co tu się dzieje?
Czy będzie gilotyna? Nie ma!
Złapał, ale nie wykorzystuje sytuacji.
Kruszwil naprawdę odrobił lekcję. Mini Majk musi szybko zmienić taktykę, bo dostaje bardzo dużo ciosów. Oni się spodziewali kopnięć, a dostaje bardzo dużo uderzeń. Teraz podbródkowy.
A już widzę, że dość ciężko, że oddycha tutaj Mini Majk.
Kruszwil to samo, widać, że są zmęczeni. Zwalniają. Ach, podbródek!
Ale podwrótkowy wchodzi.
Znowu!
Celuje, no musi się ruszać. Dobrze zaczął, zobacz jak zaczął Oj!
Są ciosy troszkę w zwolnionym tempie. Kruszwil jakby się troszeczkę zaczynał bawić, a to nie jest dobra taktyka.
Tak.
Mini Majk chyba nie wie, co robić.
A punktuje, ale świetne uniki w wykonaniu Mini Majka.
Świetnie teraz. Łapie nogę!
I złapał nogę!
O, może zrobić tak tarowa!
I mamy!
Ćwiczył tak tarowa cały czas!
Łapie głowę, złapał głowę, czy... Nie, nic nie będzie.
Mini Majk ma swoją tajemnicę. Świetnie łapie taktarowy!
Łapie Taktarow!
Łapie!
Czy będzie teraz dźwigał dźwięk Achillesa?
Ciągnie, ciągnie, nie!
Kruszwil, co za emocje w tym pojedynku!
Ja i teraz jest dosiad, bardzo niebezpiecznie.
Ale ciosy! I teraz chyba go nie zrzuci, chociaż...
Chyba sędzia to przerwie, nie!
<laughs> Co za pojedynek!
Wstaje, co za zwrot emocji. Minuta, 8 sekund do końca pojedynku.
Kruszwil śmiał się, że będzie chciał sprowadzać go do parteru, to będzie ciężkie, ależ ma teraz żebra poobijane.
Wstaje, brawa, wielkie brawa.
Prawy, prawy!
Dla obu panów wielkie brawa, co tu się dzieje?
Co teraz Mini Majk sierpem odwdzięczył się!
Wow! Prawie... Mini Majk prawie trafił rywala w głowę. Nie wiem, czy to zauważyłeś.
Czy państwo słyszą, co tu się dzieje? Czy wy też tak wariujecie jak ludzie tutaj na hali w Ergo Arenie?
Majk zaczyna robić uniki głową i znowu mamy nogę.
I zejście! Zejście nie!
Próba obalenia nieudana.
Kontrola Kruszwila i ciosy! Ciosy na głowę. Mini Majk musi szybko wstać.
Obija, obija, dobrze trafia tam Kruszwil, trafia, cały czas punktuje.
Ale silny Mini Majk, ale siła woli tego małego człowieka z wielkim sercem. Wykończeni. Potężny kop na żebra. Kruszwil jednak tutaj w tym aspekcie. Ach, znowuż! I uratował się tym lewym prostym.
Aj! Tak, lewym prostym byłoby ponowne obalenie. Mini Majk dobrze odrobił lekcję, że po kopnięciu łapie tą nogę i próbuje wtedy obalać.
Zwróć uwagę na żebra, niech państwo zwrócą uwagę na żebra Mini Majka. Krew leci mu z nosa, żebra obite, ale on się na pewno nie podda. Lewy prosty, lewy kolejny, ale one chyba nie robią dużego wrażenia.
Dobrze punkty.
Koniec rundy.
I mamy drugą rundę, brawa!
Co za starcie! Mnóstwo osób obawiało się o to, że oczywiście Super Freak Fight to Super Freak Fight, ale to nie udźwignie poziomem, a jednak poziom jest. Mini Majk świetnie robi to, co miał robić, co prawda nie wychodzą mu obalenia, ale cały czas jest w walce. Kruszwil chyba zaskakuje całą Polskę, a nawet cały świat. Wszyscy, którzy znali go z roli, chyba nie spodziewali się. Zobaczmy na powtórki. Tutaj puścił tą nogę. No gdyby miał dłuższe ręce Mini Majk, to mogłoby być tutaj po wszystkim.
No masz rację, krótkie rączki tutaj robią dużą różnicę, ale świetnie punktował tutaj Kruszwil, cały czas trafiał swojego rywala. Mini Majk też jest dość odporny.
Dobra, to dobrze, oczywiście tutaj był najlepszy moment Mini Majka. Chwycił go za nogę, widać było, że Kruszwil no szybko próbuje uciec. Ale proszę państwa, dla nich to nie jest tylko pojedynek, dla nich to jest walka o być albo nie być, ponieważ jeżeli Kruszwil przegra, no chyba straci szacunek wszystkich. On sam mówił, że jeżeli przegra, wszyscy będą śmiali. Chłopie, przegrałeś z Karłem. Mini Majk znowu chce udowodnić wszystkim, że ludzie tacy jak on, ależ tam był sierp, mogą zrobić wszystko w życiu.
Mali... Pięknie!
<laughs>
Dokładnie, mały człowiek wielkim sercem i ten pojedynek na pewno przejdzie do historii.
Ależ nam emocji panowie tutaj dostarczyli. I te mocne kopnięcia Kruszwila. No jednak zasięg robi robotę.
Nie ukrywam, że chciałbym zobaczyć 3 rundy tego pojedynku.
Zdecydowanie tak. Czyżby to była najbardziej sportowa walka na gali? <laughs> Oni są już gotowi. Dobrze też, że nie było żadnych faulów, że nie było żadnych intencjonalnych ani nieumyślnych kopnięć na głowę, ani żadnych kolan.
Pytanie, który się bardziej spompował. Pytanie, czy Kruszwil będzie w stanie cały czas trzymać dystans, tak jak to robił wcześniej. I czy Mini Majk dostał od narożnika podpowiedź, co ma robić. Hala za Mini Majkiem.
Ależ doping! Jest przybicie piąteczki, dobrze, szacuneczek musi być. I ruszyli.
Tutaj znowu teraz Kruszwil, ależ ostro zaatakował, ale Mini Majk skraca dystans. Te podbródkowe ćwiczone na bicie do dołu.
Ale wszystko wchodzi, ale konsekwentnie próbuje skracać.
I znowuż podbródkowy.
Ale zbiera, zbiera.
Bardzo dużo ciosów inkasuje Mini Majk. Pytanie, jak one są mocne.
Dokładnie, tego nie wiemy.
Tutaj momentami Kruszwil bije bez techniki, ale nie ukrywajmy, ciężko też się przygotować technicznie na ciosy zadawane cały czas w dół. Oj, tutaj Mini Majk ma kłopoty.
No i musi się zacząć ruszać, bo zaraz sędzia może to Aj nie, no dobrze.
Świetnie. Mówię, mały człowiek z wielkim sercem, proszę państwa.
Są momenty, że...
Próbuj.
Oj!
Te obalenia zdecydowanie mu nie wychodzą.
Tak, doszedł ten prawy sierpowy!
Ale trafił.
Chyba doszedł do szczęki.
Kruszwil odczuł na pewno cios. Może trafia częściej, ale pytanie, czy Mini Majk nie trafia mocno.
Nie mocniej, tak.
Kolejny raz. Próbuje zrobić wszystko.
Oj, tam chyba zamroczony jest, podłączony jest Mini Majk teraz.
Tak, <laughs> Ależ podwrótkowy teraz.
Kruszwil może to wykończyć. I złapał duszenie, czy będzie próba zduszenia?
Czy by było?
Nie, trzymaj mnie.
Musi włożyć rękę pod jego szyję. Ciosy w czubek głowy, w głowę. Ale one nie są zbyt mocne, one raczej zaznaczają tylko, że Kruszwil zwycięża pojedynek.
Dobry unik i kontra z sierpem.
Ogromna wola walki obu panów.
Ogromne serducho.
Ależ poobijany jest Mini Majk na twarzy. Tutaj przykucnął na jedno kolano. Co teraz?
Dobry odrzut zapaśniczy Kruszwila, wycofał w odpowiednim momencie nogi, przez co rywal nie mógł obalić.
Niech państwo zwrócą uwagę również na to, jak bojowo walczy Mini Majk. Proszę zobaczyć jego miny, niczym wiking próbuje tutaj zrobić co tylko się da. <laughs> Te ciosy teraz zbite przez Kruszwila.
I znowu, ale zobacz, jak czasem zaczyna uniki robić.
Ależ był blisko, ależ lewy!
No niesamowicie. Oj, zatyka mu buzię, Kruszwil.
Tak, ale czy te ciosy robią wrażenie na Kruszwilu?
Bije.
To jest pytanie, jak on je mocno odczuwa.
Oj, pomyślał, zaczął.
Ach, przypomniało mu się tak, że te kopnięcia robiły robotę. Kruszwil.
Podejrzewam, że narożnik chyba kazał Kruszwilowi nie kopać.
Prawy. Tutaj mamy teraz u siebie pod siatką Mini Majka. Ach, próbuje Mini Majk.
Oj, poluje.
Widzi, że nie daje rady, więc próbuje jednym ciosem uśpić Kruszwila.
O, rusza, ale te uniki są świetne czasem naprawdę.
Mini Mike Tyson.
<laughs> Mini Mike Tyson to jest na pewno świetne określenie.
Mini Mike Tyson zdecydowanie moc. O, chyba nie da rady.
Oj!
Koniec! Koniec walki. Lord Kruszwil pokazuje, że potrafi się bić. Kubańczyk wynosi go tak, jak chciał zrobić to Mini Majk. Koniec super freak fightu. Kamerzysta, Kruszwil, Kubańczyk świętują w oktagonie.
Niesamowite! Niesamowita akcja, no co tu się dzisiaj wydarzyło? To po prostu pobije chyba rekord oglądalności.
Miejmy nadzieję, że z Mini Majkiem wszystko dobrze, bo jednak, proszę państwa, przyjął walkę z 38 cm wyższym rywalem, z cięższą o kilkanaście kilo, z zawodnikiem, który się naprawdę dobrze przygotował. Mini Majk, wielki szacunek nie tylko od nas, ale od wszystkich państwa zgromadzonych przed telewizorami. To był pokaz pięknej walki i nieważne, że przegrał. On pokazał, że mały Człowiek może pokonać wszystkie swoje słabości i dać naprawdę świetny, sportowy pojedynek.
Wielkie brawa dla obu panów. Naprawdę nie brakło pięknych akcji w tym pojedynku. To było coś niesamowitego. Naprawdę to była wielka przyjemność oglądać ten pojedynek.
Proszę Państwa, zwrócę uwagę, Disco Marek wrócił do roli, znowu gra swoje. To jest chłopak, który naprawdę wziął to na poważnie i co by teraz nie zrobił, pokazał klasę, prawe podbródkowe, no robiły tutaj robotę. Zablokował rękę Kruszwil w tej chwili i poprawił. Ciężko jednak trzymać półgardę Mini Majkowi. Ale chwała mu za to, że mimo no tych krótszych rączek trafiał go tymi sierpami na głowę cały czas. Kilka razy oczywiście udało mu się dosięgnąć szczęki Kruszwila bardzo mocno. Tam widzimy, że Mini Majk dalej leży. Czyżby żebra nie były całe? To się mogło chyba tak zdarzyć.
Te kopnięcia były mocne, tak, tu mogło pójść żebro.
Widzimy bardzo obite żebra Kruszwila. Przepraszam, oczywiście Mini Majka.
Mini Majka, tak.
Mini Majk padł. On już miał po prostu dość, ale co pokazał, to jego, proszę zobaczyć, do końca się nie chciał poddać.
Tak.
A to radość Kubańczyka, to chyba on właśnie uczył Kruszwila tych atomowych kopnięć. Brawo!
Wielkie brawa.
Teraz w oktagonie Mini Majk jest podnoszony przez Kubańczyka. Duży pokaz szacunku, proszę państwa. Dlatego właśnie kochamy MMA.
Dokładnie, chciałem jeszcze powiedzieć, przypomnieć Państwu, że Kruszwil przekazał swoje wynagrodzenie na cele charytatywne, także wielkie ukłony w jego
Zapraszamy na werdykt.
Mini Majk również 100 tysięcy na cele charytatywne łącznie.
stronę. Bo to dla obu panów.
Naprawdę. I zasłużone skandowanie Mini Majk.
Kochani, kochani, pozwólcie, że ogłoszę werdykt, a za chwilę zrobimy specjalną owację na stojąco, bo Mini Majk po prostu na to zasłużył. A tymczasem przyszedł czas na werdykt. Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w drugiej rundzie Marek Kruszwil Kruszwil!
Lord Kruszwil zwycięzcą Super Freak Fightu, największej freak fightowej walki w historii MMA.
Powiem tak. Mini Majk, ty nie musisz nic mówić. Ty pokazałeś wszystko i powiedziałeś wszystko w oktagonie. Ja bym chciał, żeby teraz każdy wstał z miejsca, każda pojedyncza osoba i robimy jedną wielką owację na stojąco i krzyczymy Mini Majk! Mini Majk!
Niestety zasłużona owacja.
Zasłużył. Stoimy razem, proszę państwa. Wszyscy ludzie stoją w całej Ergo Arenie. Zasłużył. Gratulujemy tego występu.
Ja myślę, że nie jednej osobie się łezka wokół zakręciła po tym, co tu się dzisiaj wydarzyło.
Nie jeden zawodnik klepie ciosy, nie jeden zawodnik się poddaje. On się nie poddał.
Mateuszu, to co zrobiłeś jest niesamowite i może masz 131 cm wzrostu, ale jesteś wielkim człowiekiem, największym jakiego znam. W tym momencie mam tylko jedno pytanie. To była bardzo ciężka walka, ale przygotowałeś się, unikałeś tutaj, fikałeś jak Barysznikow pomiędzy ciosami Kruszwila. Moje pytanie jest takie, czy jeszcze zobaczymy cię w oktagonie Fame MMA?
Raczej nie. Ale może kiedyś gdzieś zawalczę, ale na razie chcę sobie odpuścić sporty walki, bo jestem zmęczony, chcę się zająć robieniem filmów, swoją pracą. No i pożyć trochę swoim życiem, a nie co chwilę treningami. Dziękuję bardzo Markowi za to, że się zgodził ze mną zawalczyć. I wielki brawa dla niego za to, że wygrał, bo się przyszykował bardzo dobrze. Dziękuję wam wszystkim za to, że jesteście.
I my także ci dziękujemy! Mini Majk!